Cześć, tu kanał Muzykalna Sowa. Serdecznie Was witam i zapraszam do obejrzenia oraz nauki mojej kolejnej propozycji z cyklu Zabawy śpiewane w kole na dywanie. Tytuł zabawy dzisiejszej to ZAMYKAMY, OTWIERAMY. Do działania będą nam potrzebne dwie buźki. Oto jedna, oto druga. Buźki bardzo lubią jeść owoce i warzywa, a kiedy już coś zjedzą, robią mniam. Zanim pokażę Wam całość zabawy, jej przebieg, jedna uwaga. Jeśli chcesz uniknąć chaosu, który może wedrzeć się w zabawę w jej trakcie, kiedy to dzieci będą się wyprzedzać w podsyłaniu Tobie nazw owoców i warzyw, po prostu ustal przed rozpoczęciem zabawy, które owoce i warzywa będą w zabawie brać udział. No cóż, zaczynamy. Buźki mają ochotę zjeść owoce. Jakie? Jabłko, truskawkę, melona. ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, jabłko zjadamy. Miam! ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, truskawkę zjadamy. Miam! ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, melona zjadamy. Miam! Czy to marchew, czy to gruszka, wszystko wpada tu do brzuszka. Buźki mają ochotę zjeść warzywa. Jakie? Sałatę, rzodkiewkę, paprykę. ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, sałatę zjadamy. Miam! ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, rzodkiewkę zjadamy. Miam! ZAMYKAMY, OTWIERAMY, ZAMYKAMY, OTWIERAMY, paprykę zjadamy. Miam! Czy to marchew, czy to gruszka, wszystko wpada tu, do brzuszka. Schemat tej zabawy można wykorzystać wielokrotnie, aby w zabawie pojawiły się propozycje wielu dzieci. To tyle na dziś. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Jeśli podobał Wam się pomysł na zabawę, proszę o kciuka w górę. Subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie być na bieżąco i zapraszam Was do otwartej dyskusji w komentarzach. Jeszcze raz dziękuję za uwagę i do następnego razu. Cześć!